Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Riding Horse Tales. Mam nadzieję, że tym razem dobrze powiedziałam ten tytuł, bo za każdym razem mówię go inaczej, mówię go źle, ale macie dobry tytuł tutaj w tytule filmiku, więc chyba nie jest najgorzej. Słuchajcie, dość długo nie było tego, ale grałam w to dość często na telefonie i słuchajcie, uzbierałam troszkę tego złocisza, uzbierałam troszkę jabłek, bo brałam udział w tych zawodach, które trzeba robić do osiągnięcia jakiegoś tam poziomu, no i próbowałam też troszeczkę wbić poziom. I jeszcze jedną sprawą, o której muszę tu powiedzieć, jest to, że jak wejdziecie właśnie sobie tutaj w to i weźmiecie ten kilof, to są tutaj 3 kilofy, które można odblokować właśnie za te wszystkie rzeczy, które zbieracie. I ja sobie wszystkie te 3 odblokowałam i polecam Wam też to zrobić, ze względu na to, że po prostu dostajecie 2 razy więcej tych wszystkich rzeczy, czyli drewna, tych wszystkich, wiecie, które się po prostu zbiera. I to jest fajne, bo naprawdę szybciutko można sobie dużo tych zasobów uzbierać i wtedy robić, kraftować różne rzeczy. Także ja sobie siedziałam na telefonie i wiadomo, zobaczcie, teraz zamiast 2 dostajemy 4 i na samym końcu dostajemy bonus, że jeszcze 12, czyli z jednego takiego <clears throat> drewienka dostajemy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Weźmy sobie jeszcze to. Tak, i tak jak wspomniałam, robiłam też troszeczkę zadanek, żeby tutaj te punkty uzbierać. A po co zbierałam złoto? Złoto zbierałam po to, żeby zbudować tą bardziej rzadszą, <laughs> bardziej rzadszą niż rzadszą stajnię. Nie tą, wiecie, zaraz po tej, tylko tą jeszcze dalej. <laughs> O nie, nie chciałam tak zrobić. No i ogólnie dzięki Wam też wiem, co trzeba zrobić, żeby koń był tutaj szczęśliwy, żeby na zawodach szło dobrze. Także dziękuję Wam za komentarze. Czytam je wszystkie. Ogarniemy sobie koniura i naprawdę bardzo, bardzo mi one pomagają. Także raz jeszcze Wam za to wszystko dziękuję. Mam nadzieję, że ogólnie wszystko, co robię, się teraz nagrywa, bo nie mam znacznika, że się nagrywa. A, no i właśnie, kupiłam nowe siodełko i nowe ochraniaczki. Nowe, w sensie w ogóle kupiłam ochraniaczki, skraftowałam je, bo nie było wcale, a jednak one są potrzebne do zawodów. I tak samo, nie, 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 VIP, weź tu, wejdź do stajni. Słuchajcie, jak weźmiemy sobie rajd, to tutaj będzie maseczka. Właśnie i ona, i w ogóle te rzeczy wszystkie dodają też jakieś tam punkty w tych zawodach. Także okej, bardzo, bardzo fajnie. Nie wiem, czy dam radę zrobić. A mam 28, także spoko, mogę zrobić. Mam nadzieję, że wystarczy. Jej, wystarczyło! No i nasz koń jest teraz szczęśliwy. Także ja sobie stąd wyjdę i zobaczymy, czy możemy wziąć udział w zawodach.
Okej. No i jedźmy. <laughs> No i jedźmy. Mam nadzieję, że tu dobrze nam pójdzie. Okej. I że w ogóle mam te wszystkie rzeczy, które są potrzebne. Koń szczęśliwy, rzeczy zakupione, więc nie powinno być źle, prawda? No, go, go, go. Tu już są przeszkody takie, no, zdecydowanie wyższe. Więc się cieszę. No i generalnie poluję na Karusa i na tego siwego z tymi, wiecie, lepszymi statystykami. Dlatego chcę właśnie tą stajnię taką troszeczkę lepszą. A już w ogóle od poziomu 7 są zupełnie super konie. Dlatego chciałabym zrobić nie tylko tą taką zwykłą i później ta, co jest, tylko tą taką jeszcze lepszą. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Pokażę Wam. Jej mamy na 2 gwiazdki. No i plus 8, zobaczcie, 19 jabłek, więc właśnie dlatego bardzo, bardzo się cieszę. Okej, czyli odblokowało nam się, coś tam zrobiliśmy. <laughs> Okej, fajnie, fajnie. Ja sobie to poczytam poza odcinkiem, bo też nie chcę tutaj, wiecie, przetłumaczyć jakoś źle, bo mój angielski jest na takim poziomie komunikatywnym, ale też nie jest na tyle dobrze. O, nowe recepty. Area unlocked, czyli odblokowaliśmy... Co odblokowaliśmy? W sensie, ja wiem, że to jakąś ujeżdżalnię czy coś, ale... Mamy poziom 6. No i właśnie, od poziomu 8 będzie można zrobić sobie te kulki, te rare. I będą te rare konie i dlatego bardzo chcę właśnie tą lepszą stajnię. Zaraz Wam w ogóle pokażę jaką. Czekajcie sobie, zmienię tutaj, żeby szedł kłusem. Okej. I chodzi mi o tą, nie tą, tą. <laughs> Właśnie tą. Także ja sobie zrobię. Ciach. I teraz ile ona będzie się robiła? 92 godziny! Jej! Super, naprawdę. Genialnie. No nic, sobie zrobię tutaj tą animację, bo dawno nie widziałam tego. Więc jej! Okej, no to chodźmy zobaczyć, jakie jeszcze mamy zadanka. Capture another horse. Czyli co? Aha, mam złapać innego konia. Capture? Nie rozumiem tego troszeczkę, no ale dobra. Nie, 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 nie chcę takiego widoku. O właśnie. Dobra, no to chodźmy, złapiemy tego innego konia. Nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię w tej grze chodzić sobie kłusem. Weź zejdź. I chodźmy złapać tego koniura. Nie wiem, czy mam jeszcze, bo ja sobie robiłam bardzo dużo tych takich kuleczek. <laughs> Zbagowałam! Nie!
Może... Nie! Jesteśmy z powrotem, słuchajcie, niestety musiałam wyłączyć grę, dlatego że to się naprawdę bardzo, bardzo mocno zbagowało. A więc, no dobra, będziemy próbować sobie teraz złapać tego koniura. Mam nadzieję, że ogólnie o to chodzi, bo nie jestem pewna, ale zobaczymy. I w ogóle przepraszam Was, że dziś tak się jąkam i zapominam słów, ale bardzo, bardzo dziwnie się czuję. Ciśnienie mega skacze na dworzu, a ja po upadku właśnie z konia strasznie odczuwam te zmiany pogodowe i dlatego właśnie tak się dzieje. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. No dobra, no to co? Nie wiem teraz... Nie wiem, co mam zrobić. No i to chyba nie było to. Tak, czyli mamy 4 konie złapać. No to w porządku, jednego mamy już za sobą, więc poczekamy jeszcze tutaj na następnego. Zaraz powinien się pojawić, więc czekamy, czekamy, czekamy. Gdzie jesteś, koniu? Okej, mamy jelonka. Dobra. Dobrze, że to dzieje się tak szybko, że nie trzeba bardzo, bardzo długo czekać. Ja tych koni się nałapałam już naprawdę masakrycznie dużo. Wtedy, kiedy zbierałam to całe złoto. Okej. Zobaczymy w ogóle, co ta gra wymyśli na później. Bo naprawdę ma bardzo duży potencjał tak naprawdę. O, już tutaj, zobaczcie, stoi takie coś. Ja cię... To będzie się budować tak długo. Okej, no to co? Czekamy na następnego. Mamy 17... Wiecie co, ja sobie dorobię tych... Dobrze w ogóle klikam? Dobra, niech będzie tyle. Mam tego jeszcze... O, trzeba drewno zbierać. O nie, drewno jest najgorsze. Mi się ono nigdy nie... Oj! <laughs> Oj! Okej, tutaj jest wszystko bardzo, bardzo, bardzo drogie, więc tutaj raczej nie będę wchodzić. Okej, mamy następnego konia. To będzie trzeci. Okej. Dobrze, że nam się nie baguje znowu. Dlatego wolę tutaj zostać. W ogóle jest jedna taka fajna animacja, jak koń się boi. O, teraz nie, ale może następnym razem nam się uda. On tak fajnie rusza łbem na lewo i na prawo. Nie. Kurczę. <laughs> Pokaż, jak się boisz. Nie dam rady. O, teraz. Zobaczcie. Mega mi się to podoba, naprawdę. Okej. Dobra, sprzedajemy.
I czy to już? Czy jeszcze jeden? Tak, dokładnie mówiłam, że 4, 3 i 3 były. To ja sobie pójdę szybciutko zebrać to... O, i widzicie, teraz jest dużo drewna, a jak ja grałam na telefonie, no to kurczę, same skały mi się, sam kamień i szukałam, wylogowywałam się, logowałam się i tak w kółko i w kółko i cały czas, kurczę, za tym drewnem. No najmniej go mam, <laughs> zawsze. Nie, nie rób tego, nie, chodźmy stąd. Kurczę, w którą stronę to trzeba iść? A, tam, dobra. Okej. Raz, dwa. Szkoda, że żaden taki rzadki się nie zrespił teraz. Okej. Jakie skupienie w ogóle. <laughs> Chciałabym ten 7. poziom odblokować już. Okej. Sprzedajemy. Zobaczmy, 3000. No i super. Aha, mam wybudować stajnię. Come on! <laughs> Come on! Budujmy. 25, żeby... O nie! O nie, nie mam, żeby to przyspieszyć. Kurczę, w ogóle mogłam w tym miejscu. O nie. I ona też tyle godzin? Coś mi się wydaje, że... Nie wiem, to też jest zbagowane. Serio tyle godzin? I co teraz będzie za mną chodził ten wielki na... O, kary! Chodź! <laughs> Jeszcze jeden. O ja! Właśnie o tobie mówiłam. Tylko pewnie nie dam rady ciebie złapać jeszcze do tej stajni, bo no niestety nawet jeżeli zachowam go na padoku, to on i tak nie będzie siedział tak długo, aż mi się ta stajnia zbuduje. Kurczę, szkoda. No, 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 no. Jej! Black Beauty! Kurczę, jaki ładny. No to co? No to weźmy go do ogrodzenia, no bo nic teraz nie zrobimy. I ile on będzie tu czekał? A nie, słuchajcie, damy radę. Zobaczcie, 92 godziny. Albo wszystko mi się pokazuje na 92 godziny i to jest jakiś bug, albo kompletnie nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. No bo zobaczcie, tutaj też niby już się kończy i tu też praktycznie koniec i nie wiem czemu. I próbuję to zostawić i nie... <laughs> O, okej. Uciekło. No i co? No i jak z tą stajnią? 92 godziny nadal. <laughs> No nie, naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi.
Serio, albo ja coś popsułam, albo nie wiem. No dobra, no to co, niestety, no nic nie zrobimy. Daily Quest, wszystko zrobiłam, <laughs> więc... No i myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku dzisiejszym. Był troszeczkę pewnie krótszy, nawet nie wiem, ile się nagrywa. No ale zrobiłam wszystko, co było do zrobienia na dziś. No niestety niektórych rzeczy tutaj nie przeskoczę, nie mam tych diamentów. Prawdopodobnie skuszę się, żeby <laughs> jednak je doładować. No ale słuchajcie, za 304 złote, no nie wiem, czy to się opłaca. Może jeszcze zrobimy jakieś zawody. Nie, wyjdź stąd. Czy możemy w ogóle zrobić jakieś zawody? Zaraz zobaczymy. Tego bym chciała. Aha, bo tu możemy na tier 10. No dobra, chodźmy. <laughs> No dobra, zobaczymy. W ogóle mamy bardzo dużo jabłuszek, ale ja te jabłuszka chciałabym zostawić jednak dla tych koni, wiecie, rzadszych, żeby... O nie! O nie! I mi się koń zmęczy i tego nie przejdę. Żeby po prostu one miały więcej punktów. Okej. Ale tam to zlamiłam. Ja cię kręcę, no. <laughs> Okej. Go, go. Ja jestem w ogóle ciekawa, co ja odblokowałam. O nie, jak stamina! <gasps> Koniu! Seriously? To nie można było mi to tak powiedzieć o tym szybciej, że jesteś wykończony czy coś. Przecież tam nic nie było. I tylko straciłam pieniądze. No dobra. No jak trzeba, to trzeba. <laughs> Wbijemy mu ten poziom. Okej. A co to jest? Aha, tu jest ta stamina. No dobra. Ale no ja cię kręcę. <laughs> Szkoda, no szkoda. No ale cóż, nic nie zrobię, no niestety. A my będziemy kończyć, tak jak mówiłam, a więc mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!